Przynoszę Ci pilną i odkrywaną wiadomość. Dzisiaj przyjrzyjmy się szokującej wizji, którą ojciec Chris Alar otrzymał od Boga na temat tego, co stanie się z mapą Ameryki. Czy jesteś gotowy poznać prawdę, która może wszystko zmienić? Więc nie wychodź tam, ponieważ to objawienie jest niewidoczne. Dzień dobry, moi umiłowani bracia i siostry w Chrystusie i witajcie z powrotem na kanale. W dzisiejszym filmie usłyszymy świadectwo ojca Chrisa Alar. Miałem kolejny sen, który Pan dał mi zeszłej nocy. Sen zaczyna się od mapy Ameryki, którą narysowałem, abyś mógł ją zobaczyć. Oto co widziałem, możesz zobaczyć Kanadę na górze, Stany Zjednoczone na środku i Meksyk na dole. Na mapie na środku znajdował się duży okrąg i niebieska linia reprezentująca główną autostradę. Niebieska linia była drogą prowadzącą do Kanady, ale została zablokowana, więc podczas tego wydarzenia nie można było opuścić Stanów Zjednoczonych. Nie wiem, kiedy to się stanie. Drugie wyjście do Ameryki Północnej również zostało zablokowane. Ludzie jechali w tym kierunku, próbując się wydostać, ale nie mogli. Tutaj, w Waszyngtonie, gdzie jestem, jest droga prowadząca do Kanady, która również została zablokowana. Czerwony na mapie wskazywał, że wyjścia te zostały zablokowane, uniemożliwiając każdemu opuszczenie Stanów Zjednoczonych. Na środku mapy, w wielkim kręgu, czułem, że nastąpi eksplozja, być może z pocisku lub czegoś podobnego. Miałoby to wpływ na duży, okrągły obszar. Potem Pan pokazał mi strukturę taką jak wieża komórkowa lub generator mocy. Był to wysoki metalowy przedmiot i czułem się, jakbym miał tę moc dla mnie, dając mi własne źródło energii. Potem Pan pokazał mi masywne formy gór na ziemi, które wyglądały jak pniaki ściętych drzew. W moim śnie zdałem sobie sprawę, że te górskie formy były tak naprawdę gigantycznymi drzewami. Zrozumiałem, że drzewa te zostały ścięte podczas powodzi opisanej w księdze Henocha, ponieważ stały na ziemi. Aniołowie ścieli je, aby ludzie nie mogli wspinać się na drzewa i uciec przed powodzią. Przeprowadziłem badania i odkryłem, że duże koło na mapie znajduje się w tym samym miejscu, co superwulkan w Parku Narodowym Yellowstone. Wierzę, że ten superwulkan może eksplodować samodzielnie lub w wyniku ataku nuklearnego, powodując masową eksplozję w tym obszarze. Nie wiem jednak, kiedy te zdarzenia wystąpią. Przypuszczam, że stanie się to podczas wielkiego ucisku, ponieważ wydaje się, że jest to gniew Boga wylany. Bóg nie zwalnia takiego sądu, dopóki nie usunie sprawiedliwych z drogi, więc musi to być część wielkiego ucisku. Kiedy Bóg osądzi Amerykę, usunie sprawiedliwych przed lub w miarę rozwoju tych wydarzeń. Pan często przypomina mi, że są to Jego plany, a nie wroga. Bóg dokonuje tego sądu z powodu niegodziwości Ameryki, jej odmowy pokuty i jej podobieństwa do Sodomy i Gomory. To okropne, a jednak Pan zawsze pokazuje swoim sługom, co się stanie. Ostrzega nas z góry, abyśmy mogli poznać i mieć pewność, że istnieje ścieżka ucieczki, która jest zachwytem.
Musicie wierzyć w Jezusa i wiedzieć, że wkrótce przyjdzie do wiernej i świętej oblubienicy, żyjąc w świętości, pokucie i posłuszeństwie Mu. Jeśli jesteś letni, niewierzący lub daleki chrześcijanin, będziesz tutaj, aby być tego świadkiem i zostaniesz uwięziony w tym strasznym czasie gniewu Bożego. Nie chcesz dać się złapać w tak katastrofalne wydarzenia bez wyjścia, ponieważ odmówiłeś słuchania tych wiadomości od Boga. Wysyła wszystkie te ostrzeżenia i nie będzie usprawiedliwienia, jeśli nadal tu będziesz i przegapisz zachwyt. Jest to zarówno szalone, jak i przerażające, ale wierni chrześcijanie wierzący w Jezusa nie muszą się bać. Ufamy Bożej ochronie. Zawsze chroni tych, którzy należą do Niego. To przesłanie jest kluczowe dla każdego, kto prowadzi grzeszny lub niegodziwy styl życia, lub dla niewierzących. Musicie żałować i przyjść do Chrystusa, aby mieć rację z Bogiem, ponieważ nie wiemy, ile czasu nam zostało. Jezus mówi dalej, że nie ma już czasu, a my mamy tylko krótkie okno, aby ostrzec wszystkich i podzielić się tymi orędziami. Pan wylewa te objawienia, ponieważ koniec jest bardzo bliski. Każdy z nas miałby wiele snów. To nie znaczy, że wymyślamy rzeczy ze względu na częstotliwość. Tak, niektórzy ludzie mogą robić rzeczy, ale nie mam powodu, aby to robić. To jest prawda, którą Bóg objawia i ważne jest, aby wszyscy byli przygotowani. Jedyną okazją, którą muszę podzielić się tymi orędziami, jest Jezus, który próbuje nas ostrzec i powiedzieć, że wkrótce wróci. To są rzeczy, które przybywają do Ameryki. Do Ameryki nadchodzi wojna. Rosja przygotowuje się do zbombardowania Ameryki, prawdopodobnie celując w superwulkan i powodując jego wybuch. Cały ten obszar zostanie zdewastowany, a każdy, kto tam mieszka, zginie, ponieważ nie chciał uwierzyć w prawdę. Jezus wkrótce wróci. Nie czekaj. Nie pozwól, aby ci się to przydarzyło. Jeśli mieszkasz w tym obszarze lub gdziekolwiek, zrozum, że tak się stanie. Pan mówi, że to nadchodzi do Ameryki. Pokazał mi mapę. Możesz spróbować biec, wsiąść do samochodu i wyjechać z Ameryki, ale drogi zostaną zablokowane. Nie będziesz w stanie się wydostać, utkniesz. Jedyne, co pozostało, to żałować za grzechy, wierzyć w Jezusa i znosić siedem lat ucisku, odmawiając znaku bestii. I jeśli to konieczne, umrzyj męczennikiem za Chrystusa. Ale tak nie musi być, nie musisz przez to przechodzić. Możesz zmienić zdanie i działać teraz. Wierzcie w Jezusa. Przyjdźcie do Niego ze szczerym sercem. Szukajcie Jego twarzy i czcijcie Go jako wielkiego wszechmogącego Stwórcę, którym naprawdę jest. On jest prawdziwy, wkrótce wróci. On jest waszym Bogiem. Jest tylko jeden Bóg, Pan Jezus Chrystus, wszechmogący Bóg w ciele. Przyszedł na ziemię, aby umrzeć za wasze grzechy, powstał z martwych i teraz oferuje zbawienie wszystkim wierzącym. Nie czekajcie, nie zwlekajcie, szukajcie Go dzisiaj i bądźcie przygotowani na to, co ma nadejść.
On jest po prawicy Ojca w niebie. Ma dla nas wszystko przygotowane, w tym bankiet weselny w niebie. Bankiet ten symbolizuje zjednoczenie Chrystusa z Jego oblubienicą, Kościołem, wydarzenie wielkiej radości i celebracji. Jezus przygotowuje się do zabrania swojej oblubienicy, Kościoła, do siebie. Oznacza to, że przyjdzie szukać wierzących, tych, którzy uwierzyli w Niego i żyli zgodnie z Jego naukami. Kościół zostanie usunięty z tego wielkiego czasu gniewu. Ten czas gniewu odnosi się do okresu ucisku opisanego w Biblii, czasu wielkiego cierpienia i sądu na ziemi. Jezus chce, abyście byli wśród tych, którzy zostaną pochwyceni, którzy uciekną w tym strasznym czasie. W tym celu ważne jest, abyś teraz miał właściwe życie z Bogiem. Uwierz w Jezusa. Żałuj za swoje grzechy i natychmiast przygotuj się na pochwycenie, ponieważ znaki i ostrzeżenia są tutaj, co wskazuje, że to wydarzenie jest coraz bliższe. Próbujemy cię ostrzec, więc obudź się, przeczytaj Księgę Objawienia, przeczytaj Księgę Mateusza, przeczytaj Biblię. Wszystko, co musisz wiedzieć, jest tam. Te biblijne książki zawierają podstawowe proroctwa i nauki o czasach ostatecznych i powrocie Chrystusa. Służą one jako przewodnik, mapa, która pokazuje nam, co ma nadejść i jak powinniśmy się przygotować. Ostatnią rzeczą, o której Pan przypomniał mi o tej elektrowni, o której wspomniałem, mamy moc i siłę z góry. Mamy własne źródło mocy i siły, które pochodzi od Boga. Oznacza to, że jako wierzący mamy moc i siłę w Bogu jako naszym własnym źródle. Niewierzący i wszyscy inni tego nie mają. Mamy własną jedność mocy, którą jest Bóg. On jest źródłem naszej mocy, siły i energii. Amen.